Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B dwa Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jaki motocykl używa policja tutaj na, e, na Malcie, e, jest różne, bo chodzą i z Yamaha jak e, dzisiaj, ale jestem pewny, że widziałem e, ten e, wyposażenia też z motocykle zrobione przez B M W. Jedna rzecz, której może motocyklistów powinni być poinformowani w przypadki właśnie sytuacje groźne, jest, jak się mówi, policja. I to nie jest wszystko, bo policja się mówi pulicja. Po włosku to oznacza <laughs> ciśnienia, to znaczy, żeby było czysto, nie ciśnienia, tylko czystości. Natomiast e, chłopaki tam, e, motocykliści, poinformowali mi, że trzeba uważać na taki e, drugi rodzaj policja, nazywają się Warden i oni e, mają motocykle obrandowane i absolutnie nie żartują, bo mają shipping motocykli. Do tej pory nie spotkałem ich, ale mam nadzieję, że nie spotkam ich w niedobrym momencie. I kontynuuję moja wycieczka w Medina, właśnie biorąc pod uwagę też fakt, że są różne mediów transportów na tej pięknej wizycie dzisiejszej w Malcie.
Niedziela rano. Motowizjonerów, informacje, research, to jest najważniejsze dla waszej własna ciekawość. Nie musicie być obsesjonowany, ale każdy to robi w swoim sposób. Dostałem info, że niedziela rano to jest ten punkt, na który się spotkają bikersów, e, dla, e, zależnie od pogody, to się nazywa Mitzi Bar. I już widać, mimo tego, że oni startują nawet wcześniej, że oprócz jaszczurka już jest, e, dobrze, dziwny motor, ale widziałem już po drodze jakieś tam Hayabusę, więc e, mam wrażenie, że te cztery kilometrów e, od bardzo, bardzo dobrej powierzchni asfaltowa są wykorzystane. Nie wiem, jak oni to robią dla radary, bo widziałem, że do tej pory grzeczni chodzą, ale są wykorzystane <clears throat> na różne sposoby. Mam spotkania tu z kilka z tych chłopaków, które e, widzieliśmy wcześniej, ale już bikersów się gromadzają. E, chodzą bardzo grzeczni z do, to, co widziałem do tej pory, ale zobaczymy, bo widziałem parę zdjęć od ciekawej Willys. Na razie zjemy ice cream u e, Mici i korzystamy z e, dobre, z dobrej e, pogoda. Nie jest nawet za duszno, e, żeby może latać dronem. Mam nadzieję, że ten raz nie będą e, jakikolwiek e, blokady. Pięknego dnia sami, ale <laughs> razem z naszą przyjemną, razem z naszą pasją na Malcie, które polecam. No trochę wspomina jakieś e, gry komputerowe amerykańskie, <laughs> które właśnie masz te motocykle e, z różnej pojemności sportowej. Od razu ten e, Coast Road tutaj czterokilometrowy super asfalt. Nie ma takiej trudne zakręty, umówmy się, są wszystkie bardzo szybkie, chyba tu Mam wrażenie, że bardziej się umawiają na tak nazwane jedno koło, bo widziałem parę ścigaczy, ale jest taka sytuacja, że jeździcie od jeden punkt do drugi w ciągu, nie wiem, trzydzieści kilometrów i już jesteście e, po drugiej stronie wyspa, ale e, oni podróżują dużo, bo e, tam na prom spotkałem i zobaczcie jutro na tę droga powrotna do Sycylii e, przewiduję, że będą jeszcze tam sporo tych e, motocyklistów. Dzień dobry, hello! <laughs> I właśnie taki hasło typu live to ride, ride to live. <laughs> Jest, chyba dobrze to powiedziałem, nie jestem pewny, ale spotkają się tu różne rodzaje. Jeszcze mało z nich widziałem z ochroniaczy, ale my jesteśmy w miarę wyposażeni przez Scott. Tam jest, chyba ten kolega już znam, tego z Africa Twin, bo chyba tutaj spotkać te same osoby w ciągu dnia. A, świat bikersów, the world of bikers is uh, difficult to understand if you are not a biker. We met on the ferry, today we meet again after one week. He is uh, dressed differently than uh, from Sardinia. He has another bike, we will see it soon. And uh, of course we will not show the car, car <laughs> registration because uh, not everything has to be shown when you are a biker, as you probably know, being enduro or whatever. Nie pokazujemy wszystko, tablica nie pokazujemy, <laughs> bo to, co dzisiaj pokazujemy dla was, motowizjonerów, nie jest, powiedzmy, coś, które sto procent polega na kodeks drogowy. Ale najpierw napiję się kawy z Joe, Joe Tanti. Witam. I nasz kolega Joe właśnie przedstawi się nam z taki przepiękny, super stanie B M W tysiąc R R, taki motocykl, który, jak się mówi, urywa dupę. <laughs> Wiadomo, że włoski tłumik sportowy, felgi niesamowite piękna i przede wszystkim on ją opanuje świetnie, więc na jedno koła taki, samo, taki motocykl, który ma dużo części komponentów karbonowych, zawieszenia uregulowana, tam właśnie widać, na gaz. Hamulec Brembo, wiadomo, nie ma lepszy.
Questo è il mio diario, io sono un motovisionario. Viva la Polonia, viva l'Italia, ma soprattutto viva Ramorto. Ramardararararararara.
Viva la moto! Sono un vero siciliano, partito per Varsavia che ora amo. Le motociclette sono per me una vera passione e in moto viaggiare è per me un'emozione. Non ho preferenze per le marche, ma le preferisco sicuramente alle barche. Motocicletta cento H più col vento in faccia. Non ho complessi di fare una figuraccia. Polonia, Italia, Marocco, l'importante è non guidare come uno sciocco. Questo è il mio diario, io sono un motovisionario. Viva la Polonia, viva l'Italia, ma soprattutto viva la moto. Viva la moto. Viva la moto. La ra ta ra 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 ra.
Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B dwa Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Tylko motocyklista może to zrozumieć. Towarzysko od razu czuję, że masz coś wspólnego i coś ci łączy. Tydzień temu się spotkaliśmy, powtarzam, i tydzień po jesteśmy tu. Gadamy jak dobre koledzy, jeżeli on będzie w Polsce. Okazuje się, że ten gość, który w tej chwili gada, pochodzi z Libii, ale jego e, żona jest z Poznaniu, więc Polska obecna, jeszcze raz. I międzyczas ten niebo, <laughs> to jest jak Nie wiem, poetyczne. Malta dzisiaj proponuje fantastyczne meteo, idealne dla naszej jazda motocyklem. Możecie robić żeglówka. I jest październik, ale nie mam płaszcz. <laughs> Jesteśmy taki lekko spocony, ale ochroniany. Czy wy pamiętacie ten film Chips, California Highway Patrol? Mamy też w Malta taki forma bez żarty. Od razu sprawdzimy zawsze, jaki rodzaju kask używają i jesteśmy autoryzowani. Mamy Transalp i tak dalej, więc jedno z tych facetów, mam wrażenie, nie jestem pewny, że go znam, więc e, e, <laughs> będzie mi miło. Hello, sir. Nice to see you again. How are you?
All right.
It's very nice to see you. How's your day? Working on Sunday.
At the moment, so far it's okay.
This man, ten pan jest ten pan, który musicie kontaktować, jeżeli chcecie przeze mnie, bo on ma jedno najlepsze bed and breakfast tutaj, więc hotel, moto i ewentualny nie będzie mandat. Tutaj e, policja się nazywa policja, ale e, trzeba uważać, bo są e, w miarę taki dzisiaj e, po naszej stronie, ale jak ich nie znasz, różne bywa, więc młode i nie młode. <laughs> Oczywiście <clears throat> to, co teraz on robił, jest e, faktycznie e, powiedzieli nas, że używają taka technika, żeby schować tą tablicę, bo tu jest obowiązkowo pokazać, e, jaki masz termin ubezpieczenia, więc e, wystarczy, że dajesz trochę to ubezpieczenia po lewej stronie i ta tablica będzie częściowo zakryta i e, dobrze, takie rzeczy ja nie powinnam powiedzieć, ale <laughs> już to powiedziałem, co mam zrobić. Jaki motocykl używa policja tutaj na, e, na Malcie, e, jest różne, bo chodzą i z Yamaha jak e, dzisiaj, ale jestem pewny, że widziałem e, ten e, wyposażenia też z motocykle zrobione przez B M W. E, tam na, w Chile używali kaski Schuberth, teraz tutaj nie rozpoznaję, ale tak, mają kaski Shark, inna firma. E, pojazd jest w miarę stary, ale <laughs> na pewno wystarczająco szybki, żeby ci złapać z moją Transalp, więc e, have a safe ride i don't drink and drive, or drink water and Coca-Cola.
Jak się tłumaczy ten trik? Teraz was pokazuję. Tablica z mojej ulubionej numerki. Tablica z schowanej numerki. Dowiedziałem się przez koledzy, że planuje się z dwadzieścia milion euro inwestycja, taki tor. Bardzo zwrócił na mnie uwagę tego egzemplarz od e, Aprilia. E, bardzo mocno dostosowane, ewidentne do, do tor i e, mniej dostosowane do jazda na ulicę z e, e, Valletta. E, fantastyczny jest ten e, amortyzator Sachs, który mam nadzieję, że jestem w stanie pokazać w sposób odpowiedni. Dedykowany do Marco Simoncelli, numer pięćdziesiąt osiem. Nigdy nie zapomniemy. Aprilia włoski egzemplarz robiony w Noale. Ta. I tu to mamy ten właściciel. Hi.
It's not, hello, it's not the R S V four, it's the Tuono with the upper steering, but I did the clip-ons.
Ah, okay, you did the modification, so
I did the winglets myself.
it's a very nice uh, uh, result. Bardzo ładny, estetyczny ten motocykl i proszę mi wierzyć, ten człowiek też z nim umie bardzo dobrze jeździć. <laughs> Niesamowite. Ten pan robił wszystkie te modyfikacje od Aprilia Tuono, żeby mieć taki rezultat, to taki model, e, który jest e, praktycznie totalnie dostosowany do, do tor. Parę dni temu było zatrzymane przez policję, mówili, słuchaj, trochę światło muszę mieć, i dlatego on robił tego światło po lewej stronie, które e, powiedzmy przeżył ten e, przegląd techniczny od e, policji z Malta. Żegnamy policjantów, do widzenia. Mamy nowe koleżeństwo i koleżeństwo między e, motocyklistów. Raz jeszcze powtarzam, jest to wiele, wiele mniej hipokrytyczne niż na inne może świat. Tu nas łączy jedna pasja, czy musisz robić <laughs> mandat, czy nie. Jesteśmy wszyscy razem w jednośladowym. To samo jak na ten film dokumentalny Chips. Miłego dnia życzymy i pozdrawiamy ich. Kolejny dzień zaliczony w sposób niesamowity.
Visionario, viva la Polonia, viva l'Italia, ma soprattutto viva Ramorto, Viva la moto! Sono un vero siciliano, partito per Varsavia che ora amo. Le motociclette sono per me una vera passione e in moto viaggiare è per me un'emozione. Non ho preferenze per le marche, ma le preferisco sicuramente alle barche. Motocicletta cento H più col vento in faccia. Non ho complessi di fare una figuraccia. Polonia, Italia, Marocco, l'importante è non guidare come uno sciocco. Questo è il mio diario, io sono un motovisionario. Viva la Polonia, viva l'Italia, ma soprattutto viva la moto. Viva la moto. Viva la moto. La ra ta ra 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 ra.
Chciałem robić taka mała dygresja, bo jak zauważyliście, ten e, tak nazwana rodzina motowizjonerów już ma ponad dziesięć członków i każdy z nim ma zawsze taki charakterystykę, którego wyróżniają od innych. Z okazji właśnie korzystam z tego momentu, który mam do dyspozycji, żeby zaprosić ewentualne widzów, które uważają, że ich podróże, ich materiał wideo jest warty e, taka wiralność, która telewizja i social media e, od Motowizjoner są w stanie dawać, i pisujecie do nas, wysyłając te linki na ten adres motowizjoner małpa gmail kropka com.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.